Serdecznie witam wszystkie wagi dzisiaj w czytaniu na miesiąc grudzień. Kochani, ten czas nam leci, jesteśmy tak za pięć już w nowym roku. Jeśli chcecie wiedzieć, co Wam ten nowy rok przyniesie, co się wydarzy, z czego możecie skorzystać, a co ominąć, zapraszam na czytania prywatne. Namiary macie na mnie na kanale. Możemy się umówić czy to telefonicznie, czy też opisowo, w zależności jak Wam bardziej to odpowiada. Również zapraszam na rytuały. Możemy coś podcinać, aby się za Wami nie wlekło na następny rok. Również możemy oczyścić Was, tak, jeśli się czujecie zmęczeni, przytłoczeni i ta Wasza energia gdzieś tam jest zabrudzona. Możemy przyciągnąć pozytywy do Waszego życia, uczuciowe, poprawa związku, relacji i tak dalej, i tak dalej. Także to jest odpowiedni czas na tego typu działania. Także zapraszam serdecznie. Pamiętajcie, że to są rozkłady ogólne, nie każde z-, będą z Wami z wszystkimi rezonować. Możecie podejrzeć tam ascendent, może on bardziej tutaj w tym czasie z Wami gdzieś tam współgra. E, dziękuję za lajki, za subskrypcję, za to, że ten cały rok znowu, kolejny rok ze mną jesteście. Zachęcam do subskrybowania i, i pozostawiania lajków pod filmikami. I kochani, ogólnie co tu się wydarzy? No powiem Wam jakieś tąpnięcie, coś Wam łupnie i to takiej z grubej rury, zatrzęsie Waszym światem, także skutek to będzie miało taki troszkę negatywny na Was. E, nawet możecie popadać gdzieś tam w takie stany depresyjne, smutku, obawy, co dalej i tak dalej, i tak dalej. Dużo myślenia, zastanawiania się. Nawet możecie się wycofać z, jakby z tego świata, zamknąć się w sobie, bo, bo nie będziecie sobie umieli z tym poradzić. Ale pamiętajcie, że cokolwiek to nie jest, to jest tylko chwilowa sprawa, tak? Może to dotyczyć waszego zdrowia, ale jeśli tak jest, jeśli wasze zdrowie się pogorszy, to tam za chwilę jest słoneczko. To nie jest taka sytuacja, żeby wam zagrażała życiowo. To jest tylko chwilowe zamieszanie. I wszystko da się tutaj uleczyć, wyleczyć i tak dalej, i tak dalej. Jeśli to dotyczy waszych związków, waszych budżetu, cokolwiek innego, to tu jest to samo. To jest chwilowe tąpnięcie. Czasami tak być musi, no życie nie jest zawsze tylko piękne, ale za chwilę będzie wszystko w porządku, ruszacie w nową drogę, to tak jakby było takie zawirowanie przed czymś lepszym dla was, przed nową drogą, która się dla was otwiera i jeszcze to stare musi się powymiatać, musi się pozakańczać, coś tu się musi zadziać, być może was musi czegoś to nauczyć, bo nie wyciągacie non-stop jakby nauki z, z tych waszych doświadczeń, a później już jest wszystko dobrze i idzie w dobrą, w dobrą stronę. Także tu trzymajcie się tych pozytywnych myśli, pozytywnego nastawienia do życia, że wszystko jest przejściowe, wszystko jest przelotne i za chwilę będzie ok.
Dużo spotkań rodzinnych, no oczywiście mamy święta, wyjazdów, przyjazdów, takiej nowej, fajnej energii. Także bardzo pozytywny miesiąc mimo wszystko, mimo takiego chwilego, chwilowego, tak jak powiedziałam, zawirowania jakiegoś. I jeśli chodzi o singli. No i tu właśnie tutaj, co do tych singli, to tak, z jednej strony jest plus, z drugiej strony jest minus. Plus jest taki, że tak jak mówiłam, wy wchodzicie w coś nowego. Niebawem coś nowego, coś fajnego, nowy rozbieg do Was przyjdzie, ale to chyba jeszcze nie jest ten moment. To jest taki moment na zmiany, na takie zamiatanie, wymiatanie z tego życia, e, odcinanie tego wszystkiego, tak jakbyście byli ostatni etap przed właśnie, stoicie za pięć dwunasta i za chwilę ten dzwon zabije. Ale jeszcze chyba nie w grudniu. Możecie czuć się trochę zmęczeni, to, że musicie sobie radzić z wszystkim sami. Trochę samotność wam może do, doskwierać. Yy, możecie po prostu się gubić, że nie ma tego sensu życiowego. No wiecie, są święta, te sprawy, chciałoby się kogoś mieć, yy, a tutaj nie ma. Jest wielka nadzieja na miłość. Yy, no a do tego związku się nikt nie pojawia. Ale ja mówię, to jest, to jest takie, no mam wrażenie chwilowe. To się wszystko wam zamyka. Zmieniają się wasze energie. Wymiata się to wszystko, ta samotność, to wszystko, to jeszcze chwilę potrwa, ale za chwilę będzie dobrze. Także myślcie pozytywnie, że ten nowy rok przyniesie wam właśnie to spełnienie, spełnienie miłości, no spełnienie, yy, przyciągnięcie partnera takiego, jakbyście mieli, ale jeszcze chwileczkę, <laughs> jeszcze troszkę cierpliwości. Związki stałe. Tu jest zupełnie inaczej, tu jest pozytywnie. Yy, może jeśli planujecie dziecko, jak najbardziej taki członek może się pojawić rodziny lub po prostu gdzieś tam już będą jakieś ciąże, ale też może dziecko wam przynieść, nie wiem, ktoś z rodziny, tak? Ciotka, wujek, bliskiej rodziny, dziecko i tak dalej, i tak dalej. Także jeśli nie chcecie dzieci wy, no to się troszkę trzeba by było za, hmm, zabezpieczyć. Trochę ubytek finansowy, ale to mam wrażenie, że to przez tych święta, przez te nowe roki, sylwestry, trochę popłyniecie finansowo, także rozwagi. Jakieś właśnie wyjazdy, przyjazdy, możecie się spotykać z kimś. Bardzo dużo fajnego czasu, fajnego rodzinnie, przyjacielsko i to Wam też da energię, tak? Także tutaj, no dla tych związków myślę, całkiem udany ten, ten miesiąc. Jeśli zaś chodzi o pracę i finanse, to tak samo. Ja myślę, że może no nie będzie dużo pieniędzy, ale tych pieniędzy będzie w miarę. Więc jak sobie troszkę nie pofolgujecie za dużo, to będzie ok, tych pieniążków, pieniędzy wam, pieniążki są małe, pieniędzy wam wystarczy. E, imprezy, no także mogą być jakieś, nie wiem, opłatki, nieopłatki w pracy lub też inne jakieś mm, imprezy, ale związane z pracą lub z ludźmi w pracy. Sama atmosfera pracy bardzo dobra, także możecie się dobrze czuć, wszyscy mogą być mili, no bo to święta są, no to wszyscy są mili zazwyczaj wtedy. Eee, No, a jeśli szukacie pracy, no to też myślę, że ze spokojem ją możecie znaleźć, jeśli oczywiście będziecie szukać, tak? A nie to zawsze, no nic się nie trafia, no ale czy się rozesłało C V? Nie. Szukało się? Nie, bo się miało trafić. No samo to się wiecie, co trafi się w gówno wdepnie za przeproszeniem, a nie praca się znajdzie. No i właśnie karta rady. Karta rady wam każe ruszać do przodu. Tak jak mówiłam, jesteście za pięć dwunasta i ruszacie, tylko się nie zamykajcie, nie wycofujcie się, a będzie wszystko dobrze. Może to się wiązać z tym, że jakieś przeprowadzki e, was czekają, tak? Może trzeba będzie się przeprowadzić, przenieść gdzie indziej, może właśnie o tym marzycie, to jest dobry czas. E, Ale jeśli nie ma to nic wspólnego z waszym, e, z waszym e, zamieszkaniem, zmianą miejsca zamieszkania, to tak jak powiedziałam, ruszajcie do przodu, nie bójcie się, nie tkwijcie w tej zamrażarce takiej i nie, bo czasami sami stawiacie się na pozycji obserwatora waszego życia, które w ogóle nie idzie do przodu. E, więc zejdźcie z tej ławki rezerwowej i ruszajcie do przodu. Nie bójcie się, bo naprawdę to wszystko, co fajne, jest dopiero przed wami. Szkoda by było to stracić. Jeśli zaś chodzi o aniołki, zachowaj otwarty umysł. E, twoja bratnia dusza może się różnić od twojego wyobra- yy, wyobrażenia ideału. Kochani, no często tak jest. Często sobie wymyślamy, a myśmy wszyscy by chcieli takich, nie, przystojniaków z kasą, jachtem i czymkolwiek. E, albo wieszcie, te takie ładne lalunie, które mm, piękne, powabne i tak dalej, i tak dalej. Ale czasami oni nam szczęścia nie dają. Piękno jest wewnątrz człowieka, nie na zewnątrz. To, co jest otoczką, jest ulotne. I pomimo, że wszędzie wszyscy huczą inaczej, to są niedojrzali ludzie. Także e, nie bierzcie sobie tego do głowy, co na jakichś tam TikTokach ktoś nagrywa, czy Facebookach jakiś pancio, który kuwa nie ma wyobrażenia o życiu. Więc niech sobie żyje jak chce, a wy zacznijcie myśleć, a nie tylko patrzeć na chcieństwo. Czasami ten człowiek, który pozornie wcale nie jest atrakcyjny wizerunkowo, ma tak piękną duszę, jest taki piękny wewnętrznie, że jak go później ubierzecie w to wszystko, to będzie taki, czy ona będzie taka śliczna, a on taki przystojny, że nawet nie zwrócicie uwagi, ale musicie dać szansę. Także rozglądajcie się dookoła. Czy wy nie macie w swoim otoczeniu już osoby, której no, bagatelizujecie, którą uważacie, że się nie nadaje, bo nie spełni waszych wyobrażeń, bo tu się możecie zaskoczyć. Właśnie ten ktoś może wam dać szczęście. Nie ten, który ładnie wygląda e, i tak dalej, i tak dalej, ale ten, co ma piękną duszę i piękną wewnętrzną jakby tą swoją. A, to. Także rozmowa, rozmawiajcie.
E, a nie zapalajcie się tylko na tej wizualności. Kochani, my się pewnie jeszcze spotkamy, spotkamy przed świętami, także nie będę Wam jeszcze życzyła zdrowych, wesołych świąt. Zrobię to później, a Wam życzę wszystkiego najlepszego i do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie. No jeszcze się muszę wyłączyć.